Dzień dobry, Adam Cieślar. Przed nami kolejna szybka kawa z dyrektorem, czyli krótko o organizowanych przez Dom Narodowy imprezach w najbliższych tygodniach. trzeciego kwietnia odbędzie się drugie już spotkanie z doktorem inżynierem Bogdanem Fickiem, Stacja Nauka. Tym razem zaprosimy na prelekcję poświęconą dziesięciu największym geniuszom w historii ludzkości, od Archimedesa do Einsteina. szóstego i siódmego kwietnia zapraszamy na ogólnopolski konkurs filmów niezależnych Styki dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jego głównym organizatorem jest Cieszyńskie Towarzystwo Fotograficzne, a współpracują z nim Fundacja Anielski Młyn i Cieszyński Ośrodek Kultury. I to właśnie u nas w Domu Narodowym odbędzie się przegląd filmów konkursowych, a także gala finałowa, podczas której nastąpi ogłoszenie wyników. Po zimowej przerwie ruszają targi staroci. siódmego kwietnia zapraszamy na targowisko miejskie, oczywiście to rolno-spożywcze przy ulicy Stawowej. Przypominamy, że targi staroci odbywają się w każdą pierwszą niedzielę miesiąca od kwietnia do listopada, a ich głównym organizatorem jest Cieszyński Klub Hobbystów. Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego kwietnia w Cieszynie i Czeskim Cieszynie potrwa kolejna edycja Uroczystości Ulmanowskich, festiwalu poświęconego wybitnemu kompozytorowi Wiktorowi Ullmannowi, urodzonemu w Cieszynie, zamordowanemu w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. W ramach tegorocznej edycji przewidziane są koncerty, prelekcje, wykłady, spacery. Do Domu Narodowego zapraszamy na dwa koncerty dwudziestego czwartego i dwudziestego szóstego kwietnia. Wystąpią w nich odpowiednio orkiestra kameralna Merlin z Austrii oraz duet Agnieszka Brzezicka sopran i Witold Pieńkowski fortepian. Po szczegóły imprez odsyłam do naszych mediów społecznościowych, strony internetowej. Warto też zasubskrybować sobie nasz newsletter. Już dziś zapraszam na specjalne wydanie Kawy z Dyrektorem, które odbędzie się piętnastego kwietnia o godzinie dziewiętnastej i będzie miała inną formułę, na żywo. Opowiem o programie nadchodzącego Święta Trzech Braci oraz o tym, co przygotowujemy dla Państwa na nadchodzące wakacje. Korzystając z okazji, składam Państwu najlepsze życzenia świąteczne w imieniu swoim oraz oczywiście całego zespołu Cieszyńskiego Ośrodka Kultury.